Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Już po maratonie liniowym. Kto maratonu nie zaliczył, to proponuję, aby sobie zaliczył, nadrobił. A dzisiaj taki skromny miksik za 30 zł i mamy super bonus. Daję mu znowu szansę, bo się jakoś nie spisał, chociaż no, ile ja go tam drapałam, chyba raz. I mega linie, też jakiś czas chyba nie drapane, ale mogę się mylić. Numerek 4 bonus i 15, ostatnia z paczki mega linii. Obie zdrapki podała mi pani. Zobaczcie, odrestaurowałam mojego drapaka, zdjęłam fioletowego futrzaka, teraz jest taki. Zobaczymy, ile pociągnie. Zaczniemy sobie od tego super bonus, szukamy dolara, szukamy sztabki. Także trzymajcie kciuki. Zobaczymy, czy coś się uda wydrapać. Jest winogrono, monety, banany, pierścionek, wiśnie, sejf, plik, klucz, zegar, portfel, gwiazda, garniec, księżyc, worek, dzwonek, arbuz, korona, koniczyna, bank i korale. No niestety, chyba ta zdrapka mnie nie lubi. Ja jej też nie. Foch. Raz, dwa, trzy, foch. <laughs> Teraz mega linia, ja jej nie nadrapywałam, bo w miarę szybko, myślę, mi to idzie. Także bierzemy się do drapania. Co my tu mamy? Dzwon i kokos. No a jak będę pomijać, no to sorry, takie życie. Dzwon i kokos. Proszę bardzo, tu jest kokos. Dzwon, kokos, coś ubogo zaczynamy z tymi symbolami. Kolejne dwa symbole, kłódka i prezent. No ciekawe, jak te linie się spiszą, czy w ogóle się spiszą. No to nie jest powiedziane. Kłódka i prezent.
I grew up in a place where they told you what to chase, how to run the race.
I tu prezenty. Ok.
Every move was on the page.
Kolejne dwa symbole.
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Motyl i cytryna. Cytryna,
Caught up in a daydream, I mean my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely.
motyl.
It's how I understand what I want in this place, see. Cause Everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but
I to chyba na tyle.
and if you ain't sure, no, it'll never be.
Kolejne dwa symbole, pióro i biedronka. Pióro, pióro, pióro. No ciekawe, czy coś wpadnie, czy nic nie wpadnie. Ok. Kolejne dwa symbole, klapki i ananas. Klapki i ananas. I to chyba na tyle. Arbuz i klucz. Arbuz i klucz. Klucz. Arbuz. I to chyba tyle. Kolejne dwa symbole, serce i winogrono. Oj, to raczej tych lodów nie dadzą. Serce i winogrono. Ok. Auto i podkowa. Podkowa jest. Auto i podkowa. Oj, coś mi się nie wydaje, no ale trzymajmy kciuki. Żółw i kości. Żółwia to widziałam. Żółw. Żółw. Trochę ich tu dali, ale kości nie widzę. Kolejne dwa symbole, wiśnie i gwiazda. Wiśnie i gwiazda. Ok. Kolejne dwa symbole, liść i diamencik. Liścia to chyba nie widziałam, ale nie chcę kłamać. Liść i diamencik. Ok. Kolejne dwa, naszyjnik i piłka. Naszyjnik i piłka. Jest piłka. Są naszyjniki. Tylko gdzie wygrany, kurza twarz. Kolejne dwa symbole, foto i zegar. Foto to chyba nie było.
Dokładnie, nie widzę. I ostatnie dwa symbole. Flaming i rower. Flaming i rower. Jest rower, rower, rower. Patrzcie, mamy linię. Super. Draping uratowany. Super, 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 super. Bardzo mnie to cieszy. Sprawdźmy sobie jeszcze. Zegar mam, naszyjnik mam, żółwia mam i rower mam. Sprawdźmy sobie może najpierw bonus. W bonusie jest świnia. A co mamy pod tą linią? Zwrocik 20 zł, ale jest i to mnie bardzo cieszy. Nawet zwroty mile widziane. Także dzisiaj na 30 zł. Super bonus, no niestety pusty, coś mnie nie lubi, ale linie dały 20 zł zwrotu, także minus 10, a nie minus 30. Także fajnie, na następny odcinek już coś jest. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę, zostawcie subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.